Hej, hej, hej. Witajcie kochani. Dziś króciutko o zmartwychwstaniu chciałabym pokazać Wam, bo ja wiele razy sobie to sprawdzałam. Oczywiście odsłony były różne, ale zawsze chodziło o to samo. Jak karty pokażą zmartwychwstanie, jaka to będzie energia, zaraz to sobie możemy sprawdzić. Tutaj karty były podtasowane. Ja je sobie poukładam. Mam tu trochę zajęte ręce, dlatego że zaczęłam porządkować swoje wiersze, mam ich mnóstwo i chcę Wam jeden przeczytać. Wiersz został napisany dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. Zbieram się też do zrobienia takich, wiecie co, małych y, swoich tomików, ręcznie będę je pisać. Kupię wspaniałe, oprawione w skórę notesy, notatniki i wypiszę. Tych wierszy mam tysiące właściwie i będę szykowała takie małe, jak to skryby, skryby, skryby dawniej ręcznie spisywali. To zabawię się w takiego skrybę i nie będę drukować, tylko właśnie, ani szukać wydawnictw, tylko ręcznie zrobię yy, takie swoje małe wydawnictwo i albo podaruję, albo sprzedam komuś, jeżeli będzie yy, ochota. A propos zmartwychwstania, dlaczego akurat ten wiersz wybrałam na dziś, napisany w sierpniu dwa tysiące dwunastego roku, czyli jedenaście lat temu? Po pierwsze, bo tak mi się niby przypadkiem otworzyło akurat, a po drugie, jak najbardziej bardzo pasuje. Motto. Jeżeli mnie nikt o to nie pyta, wiem. Gdy zaś chcę wyjaśnić pytającemu, nie wiem. Święty Augustyn, Wyznania. Wybór? Zawsze masz jakiś wybór, czy to czcza gadanina? Co z tego, że anioły wpadają wprost do serca? Alchemią miłości nie warto się spinać w życiu, co brzmieć nie chce jak anielskie scherzo. Bez pokory własnej, z ludzkiego starania miast się uwolnić w słowie poczętym, niewcielonym. Dusza ludzka błądzi bez opamiętania, rzucona gdzieś na zewnątrz, idzie nie w tę stronę. Iskra żywa wędruje w zakazane miejsca, odwieczną pielgrzymką wyłania się z nocy, wciąga aż do wnętrza. W głąb samego serca wyższa od człowieka jest potęga mocy. Mogłaby być świadkiem, jakiej obiecano. Wszystkiego we wszystkim na ziemi jak w niebie, lecz ceną policzek, żeby uderzano za wysoką, by spichlerz swój napełnić chlebem. Zmartwychwstanie. Pokażcie karty.
Energia zmartwychwstania według Tarota. Świat według Tarota. Mityczna podróż od głupca do świata, który zaliczył stację dwunastą ukrzyżowania. Zmartwychwstanie według Tarota, poproszę. Krótko i na temat. Król Buław, Ojciec w niebie. Twarda ręka zarządcy jest jak polityk, jest jak sędzia. Bo to sędzia wszak. Sędzia, który jest uczciwy, który jest sprawiedliwy i to on decyduje o tym, kiedy przyjdzie wiosna, kiedy przyjdzie zima, kiedy się narodzisz, kiedy umrzesz. To jest energia, która jest wsparciem, bo we zmartwychwstaniu mamy wsparcie. Wsparcie Ojca i zapewnienie, że to zmartwychwstanie jest gwarancją. Król Buław gwarantuje. On, jako ta kadra wyższa, jako ten zarządca świata, w skupieniu i bardzo sprawiedliwie będzie wyznaczał to, co jest dla ciebie dobre. Pokazywał ci czas i czasoprzestrzeń. Ten czas, który musi być wykorzystany właściwie, bo Król Buław to jest energia, która do tego nas zachęca. Czym jest to zmartwychwstanie? Dlaczego ta energia się tu pojawiła? Jako gwarancja, bo to jest gwarancja. To jest w ogóle energia gwarancji. Król Buław to jest energia gwarancji. To jest energia Ojca, który jest przepełniony pasją i miłością. To jest energia, która, zobaczcie, buław, dlaczego buława? Ogień, prawda? I pokazana jest tu ta salamandra. Oczywiście nie jest prawdą, że jeżeli salamandrę wrzuci się do ognia, to ona się nie spali. Natomiast w mitologii, yy, owszem, tak się postrzega to zwierzątko, że ono się odradza. Zmartwychwstanie jest odrodzeniem. Król Buław zarządza odrodzenie. On mówi, ja czcigodny, ja wielebny, daję ci gwarancję i masz się nie bać, bo on pokonuje strach przed śmiercią.
To jest jak ten taki dyrektor przedsiębiorstwa, nie? Który zarządza, któremu można zaufać. To tak naprawdę jest Bóg. Król Buław to Bóg, któremu można zaufać. I tu można mieć pewność, że nie opuści nas w potrzebie. Dlaczegoż mnie opuściłeś? Padło pytanie. W końcu krzyż, krzyż był zrobiony z tego drewna. Czy rzeczywiście? Król Buław mówi, ja ciebie nigdy nie opuściłem. Nigdy cię nie opuściłem i nigdy cię nie opuszczę. Ja nie jestem bezduszny, tak jak służbiści tu na ziemi. Ja jestem sprawiedliwy, ale nie jestem służbistą. Jaka jest istota zmartwychwstania? Zobaczmy w runach. Istota zmartwychwstania, sens zmartwychwstania. Sens zmartwychwstania, sens istota zmartwychwstania, sens zmartwychwstania Jezusa, poproszę. Znowu mamy coś, co przypomina buławę, widzicie? To jest wprawdzie sopel lodu, a tu jest buława, ale zobaczcie, jak runa Isa wygląda podobnie, nie? Właśnie mamy tę buławę, to jest narzędzie władzy, czegoś, yy, czego nie unikniemy i to jest energia skupienia. Dla mnie to jest energia duszy w tym przypadku. Ta dusza jest w moich rękach, zdaje się mówić król Buław. Czy on jest władcą? Nie tyle jest władcą, co ojcem. Jest taką energią, bo na pierwszym miejscu jest tu ojciec, który zarządza duszą, zarządza duszami. I tak rozumiem tę runę Isa. Ona oczywiście w, w takim ujęciu, powiedziałabym, czysto materialnym, yy, oznacza coś innego, oznacza takie zamrożenie, które przypomina dosłownie zamrożenie zarodka w ciekłym azocie. A często zresztą pokazuje yy, tego typu energię in vitro na przykład, że trzeba coś zamrozić, żeby później dać temu życie na nowo. I to jest właśnie taka <clears throat> właśnie istota tego zmartwychwstania jest pokazana w kontekście zamrażania sił życiowych, ponieważ tu mamy wieczność. Istotą zmartwychwstania jest wieczność, czyli życie wieczne. To jest y, energia, która mm, zmienia tylko stan skupienia. Rozumiecie? Zmienia się stan skupienia człowieka, tak to nazwijmy. Ciało stałe, Ciekłe, gazowe, prawda? Trzy stany skupienia. <laughs> Teraz się uśmiecham, bo akurat tak nam wyszło w kartach, a ja tu pod ręką mam też kolejny wiersz, który o tych stanach skupienia mówi. Może przeczytam Wam, nie wiem, czy przeczytam, na razie jeszcze nie wiem, na razie tutaj do tego się ograniczymy. To jest energia, która mówi o stoicyzmie. Dużo jest spokoju w tych energiach. To jest energia żywa jak skała. Tu mamy Boga, wiernego przyjaciela, bez wielkich słów, bez wylewności, bo taka jest sprawiedliwość. W najtrudniejszych momentach życia jest jak skała. I tu też mamy to właśnie, tę energię, tę energię, energię życia jak skała. To jest coś, co jest wieczne. Zmartwychwstanie, czyli jego sens w, w, akurat w tych kartach, konkretnie tu w tych dwóch, bo tu nie ma jakiejś wielkiej filozofii, pokazany jest jako, <clears throat> odcięciu się, jako akt odcięcia się od śmierci. To zmartwychwstanie było konieczne, ponieważ sens zmartwychwstania jest taki, że ono pomogło zatrzymać i odciąć siły niepożądane, czyli zło, zakończyć yy, te wszystkie negatywne yy, energie iluzyjne, które są w rybach. Ryby mają dwie odsłony, każda z nich płynie w odwrotnym kierunku. Pierwsza odsłona to właśnie mistycyzm, a druga odsłona tej drugiej rybki, która płynie w odwrotnym kierunku, to jest energia, która mówi o, o tym, co z człowieka, co człowiek sam z siebie zrobił. Wychłodził się, zrobił z siebie uczuciową, emocjonalną, psychiczną chłodnię. Postarał się, by po prostu żyć w jakimś paraliżu. Paraliż woli, wolnej woli. Bóg nam dał do, wolną wolę. A człowiek pokazuje się w paraliżu wolnej woli, tak? Jaki jest sens zmartwychwstania? Wolna wola. Masz wolną wolę Możesz iść drogą prawdy, czyli działać, bo taka jest prawda. Prawda to działanie, które ojciec tu ci pokazuje, bo to silna osobowość, to jest działanie, to jest otwieranie się na nowe życie i taka jest tutaj istota. Istota zmartwychwstania. Tu jest bardzo dużo energii takich kotłujących się w tej runie. Zmartwychwstanie pomaga otworzyć się na nowe życie. To jest energia takiego mistyka, który jest jednocześnie chirurgiem i anestezjologiem. Zmartwychwstanie działa ze znieczuleniem. Jezus nie miał tego znieczulenia. On tutaj cierpiał, prawda? Na krzyżu. Natomiast tu można przebyć szybciej chorobę zwaną życiem. Wiadomo, że kończy się ona śmiercią, czyli jest to choroba nieuleczalna, <laughs> zwana życiem, tak metaforycznie rzecz ujmując. A jednak dzięki zmartwychwstaniu masz szansę co? Odciąć się od wszystkich negatywów i jednocześnie yy, skupić się na, na swoim losie. To znaczy yy, masz tutaj jakby w darze to znieczulenie, że nie boli tak bardzo, jak mogłoby boleć. Nawet jak boli, nie? To musisz sobie zdawać sprawę, że dużo mniej niż mogłoby. To jest energia wybaczenia. Również runa Isa również mówi o wybaczeniu, o zrozumieniu, o cierpliwości, o pokoju, o spokoju. Taki jest sens zmartwychwstania. Tu jest wiele różnych rzeczy. Widać, że tutaj Bóg jako odsłona Syna umiera w samotności. Umiera w, w totalnej samotności. Co to znaczy? To znaczy, że wtedy, kiedy mm, człowiek decyduje się na odwagę, musi liczyć się z krótkowzroczną taką ym, egocentrycznością swojego otoczenia. To niestety jest częste przy tej energii mistycyzmu, czyli kogoś, kto szybciej przebywa tę chorobę zwaną życiem. I tutaj de facto Jezus też szybciej umarł. Przebył szybciej tę chorobę zwaną życiem, bo umarł z tego, co wiemy, w wieku tam trzydziestu paru lat. To jest bardzo umowne oczywiście. Natomiast tu chodzi o coś więcej. Tu chodzi o to, że tak naprawdę to zmartwychwstanie dało nam taką prawdziwą wolną wolę, ale taką prawdziwą wolną wolę, wolną wolę, czyli taką wartość, z której my możemy bez skrępowania korzystać, ale uwaga, oczywiście odcinając się od tych wszystkich negatywnych aspektów życia, prawda, czyli nie mamy się tu, nie możemy żyć bez skrupułów i wrażliwości, tylko mamy żyć w takiej energii, która mm, Jest po prostu radością. Jest radością, żeby nie tworzyć układu śmierci, tylko tworzyć układ życia. Tu jest wychodzenie, tu jest roztapianie lodu. Lód się roztapia, staje się płynny. Zaczyna to życie płynąć. Są, tu są wody płodowe. Mamy taką energię, która mówi o miłości, mówi o tym, że mm, zmartwychwstanie tak naprawdę doprowadziło do pewnej takiej schizmy, do rozdzielenia mm, życia od śmierci na takiej zasadzie, że śmierć to jest tak naprawdę najtrudniejszy okres nieświadomości i nic więcej. Najtrudniejszy okres nieświadomości. I podczas śmierci, wtedy kiedy my w cudzysłowie umarliśmy, my się dalej intensywnie uczymy, żeby przywrócić sobie sprawność życia, życia po raz kolejny. I tu mamy tę skałę, tu mamy modlitwę. Gdybym tutaj miała powiedzieć, jak wyzyskać energię zmartwychwstania na poziomie indywidualnym dla Ciebie, Krzysiu i Basiu, to wykorzystać tę energię na skupienie, na modlitwę, na refleksję, na zastanowienie się nad sobą. Otworzyć serce i poczuć ogień. Tu jest powiedziane: otwórz serce, poczuj ogień, który płonie w tym sercu. W Twoim sercu płonie ogień. To jest ogień miłości. Miłością i ciepłem można roztopić zastygłe uczucia, sprawy, pokonać chłód swój, jakiegoś człowieka. To jest rzetelna analiza. Tu w umyśle powstaje coś piękniejszego, coś pełniejszego. Taka to jest energia, która zmartwychwstanie oddziela to, co było, od tego, co będzie. Czyli zmartwychwstanie to jest też takim życiem w teraźniejszości. Taki jest sens zmartwychwstania. Tutaj jest stoicki spokój, tu nie ma rozgorączkowania, tu nie ma takiej yy, ruchliwości, yy, która jest skierowana nie wiadomo do czego. Nie jest gonitwą. Nie jest gonitwą za celem jakimś materialnym, tylko jest po prostu naszą wewnętrzną potęgą, zrozumieniem tego, kim my sami jesteśmy. Więc co nam tutaj z tego wychodzi? Tu mamy właśnie tego ojca, tu mamy energię zmartwychwstania pokazaną jako doskonałą przemianę, bo to jest przemiana, która już się dokonała i ona rozpuściła wszelkie blokady. I teraz yy, ty musisz decydować, czy tę przemianę w postaci wody wylejesz do muszli klozetowej, Czy napijesz się jak ze źródła tej wody życia? Tu należy to do ciebie. Ta decyzja należy do ciebie. Należy to do ciebie zdecydowanie. Taki jest tutaj sens zmartwychwstania. I tutaj na tym poprzestanę, bo miało być krótko. I tu zaraz odszukam ten wiersz yy, o tym stanie skupienia, bo nam się ten, yy, przemiana nam się pokazała, nie? Duchowa, w stanie, no, poprzez zmianę stanu skupienia, a ja gdzieś tutaj właśnie miałam jakiś taki wiersz, yy, mówię, tego jest dużo i ach, jeju, jeju, tu jest naprawdę tego tak dużo, ale jednak więc uprę, up, uprę się, uprę się i to znajdę. Może się to do komuś przyda. Przedsmaki, zabawy dziecięce, uniwersalizm, fakty po faktach. Na drugim brzegu hajku najróżniejsze, a tu tych hajku jest dużo, usta pełne wody, atawizmy, broń psychologiczna, memowisko. Akurat te wiersze, które Wam tutaj tytuły, to nie, niektóre były publikowane, niektóre nie. Barwa pośrednia. Przepraszam, kochani, że tak długo to trwa, ale się uparłam, że znajdę. Jak nie znajdę, to po prostu teraz możecie uznać, że tracimy czas, ale powiem na pocieszenie, że to nie są wszystkie <laughs> wiersze, więc i tak to długo nie potrwa. Gdzie są te stany skupienia? No widzicie, no nie jestem tutaj przygotowana, bo idzie na żywo. Ja y, skupiłam się na czytaniu. Zamiar był tylko taki, żeby przeczytać y, jeden wiersz.
A tymczasem... Oho, ho. Jeśli nie znajdę, to taki znak, że po prostu mam tego nie czytać. Koniec, kropka. Może i tak ma być. Może i tak ma być. Może i tak ma być. No dobrze, nie dane jest mi to znaleźć, to może mam tego nie czytać. Może jest jakiś powód. Nawet tak jak patrzę, to wiecie co, yy, nadawałoby się tu wiele do, do, do przeczytania. Jest to w klimacie Wielkiej Nocy, jak najbardziej. Yy. Właściwie tak jak patrzę, to wszystko się nadaje. Wszystkie, wszystkie się nadają. Wszystkie, absolutnie. <laughs> Wszystkie. Tak mi się teraz nawet smutno zrobiło, bo, bo wiecie co, przez, przez moment właśnie wydawało mi się, że to jest takie ważne, a teraz jak czytam te inne, to znaczy nie czytam, no przeglądam i tak powiedzmy, że pobieżnie odczytuję fragmenty, to widzę, że mm, wiele, wiele by się nadawało. Dobra. A niech będzie, słuchajcie, coś innego może. Trochę, trochę szkoda, że o, o tym stanie skupienia nie mogę tego znaleźć. Yy, może dlatego, że... A może właśnie dlatego, że mam to teraz yy, Wam zaproponować yy, inną treść.
Po prostu. No to Wam zaproponuję inną treść, zupełnie, atawizmy. Kiedy ja napisałam, to szóstego lipca dwa tysiące trzynastego roku, czyli dziesięć lat temu. No to takie starocie tutaj odgrzebałam. Źle jest widzieć za mało i za mało wiedzieć, z upartych dążeń ku szczęściu szydzić, a znaki rozstawiać wokół potępionych, a głupich nagradzać. Zewnętrznie chrom i lakier, a wewnętrzne wraki. Zamiary wyjawiać, wnet uchodzić z życiem. Świat stworzony z kaprysu wykrzywia spojrzenie. Na portretach przodkowie ze złotym orderem, a z ponurej budowli głos: co powinieneś? Myśleć, czynić, mówić, położyć na szali. W co się zbroić po wieczność, jak rozpoznać człowieka? Niewolnikom po fachu wdzięcznie się kłaniając i zyskać na czasie, bo ten czas ucieka. Będzie wyrok, to pewne. Tak się zawsze dzieje. Gdy wie się za dużo, widzi jeszcze więcej. Zabarwiony horyzont, lecz jest coraz zimniej, nie ma kogo pytać. A on? Czy istnieje? Deprymują kotwice w rzeczywistym świecie, których stawką podbite oczy, serca, narody. Uniwersalia tworzy garść niemądrych ludzi, a wodze ich szpetnie idą wciąż w zawody. Ofiar tychże policzyć nikt już nie jest w stanie. Woale, kadzielnice, cierpkość, poskromienie. Jak była martwa noga, taką pozostanie. W buciku z giemzy znoszonym, jak świata sumienie. Okej, może tak miało być. To zamiast tamtego. Sens zmartwychwstania. Napiszcie swoje własne refleksje i myśli w komentarzach pod filmem. Będę bardzo rada. Zawsze jestem bardzo rada. Z każdego komentarza. Naprawdę. Napiszcie. Coś od serca. Jak czujecie? Czy w ogóle wierzycie? Czy w ogóle w niego wierzycie? Tak jak w tym wierszu. Padło takie pytanie. Może dlatego nie bez powodu go przeczytałam. Może nie bez powodu. Nie ma kogo pytać. A on czy istnieje? Czy istnieje? Piszcie. Dajcie świadectwo swojej wiary bądź niewiary. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.